Panie pośle, ja chciałem spytać o dzisiejszą wypowiedź posła Hoffmana. Powiedział, że jego zdaniem szefem CBA powinien być ktoś z opozycji i że bardzo się boi o to, że pan Kamiński może przestać przez jakieś tam sztuczki Platformy przestać być tym szefem. Ja się pytam po pierwsze, czemu przez 2 lata nie mieliście takiego pomysłu, żeby szefem CBA był ktoś z opozycji? Po drugie, czy nie uważacie, że jednak CBA powinno być instytucją z natury apolityczną, więc w ogóle przykładanie kategorii opozycji bądź koalicji do tej funkcji jest błędem? Po trzecie, czy jeżeli ktoś z opozycji, to ktoś z LID-u by wam pasował?
Więc tak, może od początku. Myśmy nie postulowali tego, że przez ostatnie 2 lata nie wypowiadaliśmy się na temat tego, kto ma być z opozycji lub z koalicji, prawda, jeżeli chodzi o szefa CBA. Natomiast Platforma wypowiadała się non-stop przez 2 lata, że szef CBA powinien być z partii opozycyjnej. Natomiast tylko doszła do władzy, nagle okazało się, że ten postulat już chyba nie jest aktualny, prawda, czyli punkt widzenia zależy od miejsca siedzenia, prawda, nomen omen. I Platforma Obywatelska chyba wycofuje się teraz. Myśmy chcieli po prostu pokazać pewien styl uprawiania polityki przez Platformę Obywatelską. Wszystko do tej pory było źle, a teraz, kiedy Platforma Obywatelska doszła do władzy i realizuje podobne rzeczy, nagle okazuje się, że jest to dobre. Jeżeli chodzi o szefa CBA, szef CBA, jak pokazało ostatnie 2 lata, pracował bardzo dobrze.
To kwestia umowna.
Kwestia, prawda, rozumiem, że pan ma inne zdanie, natomiast
Nie tylko ja myślę, że chyba 90% Polaków jest zreformowani.
Ja proponuję tą dyskusję przełożyć na drugą część naszego programu. Ja muszę pilnować czasu.
ja jedno zdanie, tylko skwituję jedno zdanie.
Jedno zdanie.
No myślę, że takim zdaniem oceniającym pracę CBA mogą być taśmy z wypowiedzi pani Sawickiej, która mówi, słuchajcie, tylko teraz trzeba bardzo uważać, bo wszędzie łapią za korupcję, więc musimy to robić bardzo dyskretnie, prawda? Znaczy w tym duchu się wypowiadała. Czy zmiana atmosfery społecznej, strach przed walką z korupcją jest najlepszym podsumowaniem pracy CBA?
Panie pośle, to było prawie jedno zdanie. To było prawie jedno zdanie. mk@kra.tvp.pl.